Cześć, dzisiaj będziemy przycinać hortensję drzewiastą. Hortensję drzewiastą przycinamy dosyć nisko przy ziemi. Bardzo podobnie zachowuje się jak hortensja bukietowa, czyli kwitnie na pędach jednorocznych. Czyli te pędy, które wypuści w tym roku, na tych pędach zakwita. Dlatego to cięcie jest wskazane, żeby pobudzić krzew do ponownego kwitnienia. Więc nie bójcie się ciąć, ona i tak odbija. Zresztą hortensja drzewiasta jest takim dosyć wdzięcznym krzewem, że po tym waszym cięciu wypuści mnóstwo młodych pędów i na tych pędach oczywiście, jeśli zapewnicie im odpowiednie stanowisko i odpowiednio żyzną glebę, to naprawdę odwdzięczy się przepięknymi kwiatami. No i w zasadzie tyle, nie ma większej filozofii w cięciu. Niektórzy ogrodnicy nawet czasami nie patrzą jak tną, tylko po prostu jadą równo z ziemią, czy tam 5 cm od ziemi, a hortensja i tak odbija te drzewiasta. Więc nawet jeśli się tam nie skupiacie, czy przycinacie tuż nad pąkiem, czy troszeczkę wyżej, to ona i tak wam odbije. Więc nie przejmujcie się tym w ogóle, jeśli cięliście je nożycami albo <laughs> nożycami ręcznymi, albo spalinowymi, a nie cięliście takim zwykłym sekatorkiem, tak jak ja tutaj się z nią pieszczę, no to też się nic nie stanie, bo tak jak mówię, ona jest bardzo odporna na niedoświadczonych ogrodników. <laughs> Przycinam ją dosyć nisko, ale nie boję się tego, bo tu wszędzie, jak zobaczycie, to ona już u samej podstawy, zaraz, no nawet tutaj już ja go trochę uszkodziłem, ale nawet tutaj już z ziemi wyrasta, bo tam jest pęd i tak samo tutaj ma już te pączki, które nabrzmiewają, więc nawet jak utniecie je tuż przy ziemi, to ona i tak wam odbije, bo nawet te pędy, które ma schowane pod ziemią, one i tak sprawiają, w sensie w tych pędach już są pąki uśpione i w momencie przycięcia tego krzewu na tej wysokości te pąki odbijają poniżej. Więc nie bójcie się, tak samo jak tutaj przyciąłem nisko, to tutaj już jest pąk, który już zaczyna nabrzmiewać. Oczywiście możecie ją przyciąć trochę wyżej, ale to wszystko zależy od was. Pamiętajcie, że jak tniecie wyżej, to krzew jest trochę wyższy, a ta hortensja drzewiasta akurat ma dosyć mocne przyrosty. A problem polega na tym, że te pędy, które ma, nie dają rady utrzymać tego wielkiego kwiatu, który się pojawia, więc czasem lepiej, żeby ten krzew był niższy, niż był taki dosyć duży i te, no taki pokładający się. Czasami widzimy Zwłaszcza to po deszczu widać, że jest hortensja drzewiasta, ale jest cała taka praktycznie położona na ziemi, no bo jak spadnie deszcz, te kwiaty jeszcze nasiąkną wodą, czy ta woda się utrzymuje na tym kwiatostanie, no to po prostu ten pęd nie jest w stanie utrzymać takiego ciężaru i dlatego się pokłada. Więc lepiej je przyciąć niżej, żeby one były trochę niższe, jeszcze ewentualnie wesprzeć je takimi metalowymi wspornikami i żeby ten krzew był jednak postawiony do pionu, a nie taki rozłożysty. Nie bójcie się wiosennych przymrozków. Hortensja drzewiasta jest rośliną odporną na mrozy, na te mrozy, które zwłaszcza występują w Polsce właśnie w tym okresie wiosennym, więc nawet jeśli przycinacie ją w lutym, ona sobie poradzi. Nie bójcie się tego cięcia. Nie wstrzymujcie się z cięciem tylko dlatego, że na przykład w nocy ma być przymrozek. Nie bójcie się tego, po prostu ją tnijcie, ona sobie poradzi. Wytrzymuje dosyć duże mrozy u nas, więc jak najbardziej roślina do naszych ogrodów i na nasze warunki. Sekatory w dłoń i do roboty. Pamiętajcie, że żeby mieć ładną, zdrową i piękną hortensję drzewiastą, to nie jest najważniejsze to cięcie, tylko najważniejsze jest zapewnienie jej żyznej gleby i odpowiedniego stanowiska, bo nawet jeśli przytniecie tą hortensję, a ona nie będzie miała składników odżywczych, to ten krzew i tak będzie wyglądał marnie. Te pędy będą cienkie, kwiaty będą małe, będzie się pokładał. Natomiast jeśli zapewnicie jej odpowiednie podłoże, odpowiednią glebę i zapewnicie jej składniki odżywcze, no to nawet jak ją nie przytniecie, to też się nic nie stanie, bo ona i tak zakwitnie. I tak te pędy młode sobie wypuści w tym roku. Oczywiście cięcie jest wskazane, ale jeśli zostawicie ją w tym roku, to będzie wszystko w porządku. Najważniejsza w ogrodzie jest gleba i w tym przypadku to ma duże znaczenie. To by było na tyle, jeśli chodzi o cięcie hortensji drzewiastej. Jak widzicie, nie jest to jakieś bardzo skomplikowane, bardzo prosta sprawa. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.